Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Michał Kobosko, pierwszy wice, wiceprzewodniczący Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i tym samym jeden z liderów Trzeciej Drogi. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Dość kłótni do przodu to hasło Trzeciej Drogi zaprezentowane na ostatniej konwencji. Takie hasło jak dwa hasła tak naprawdę. I, i dość kłótni i do przodu mogłoby być oddzielnym hasłem wyborczym. Skąd pomysł na, na takie właśnie słowa? Czyj to pomysł?
No, wszystkie, to jest pomysł zbiorowy, pomysł, nad którym rozmawialiśmy od wielu tygodni, jak zwykle. I pewnie tak jest w każdej partii profesjonalnej, że ścierają się różne pomysły na hasła wyborcze. Też różnie odbierane jest znaczenie samego hasła wyborczego, tak?
Mhm.
Bo są hasła, które są totalnie przewidywalne, jak choćby hasło Prawa i Sprawiedliwości w tym roku, gdzie nie ma nic atrakcyjnego. My mówimy w tym haśle, pan redaktor mówi, tak, no ale to jakby...
Związane z bezpieczeństwem Prawa i Sprawiedliwości. No ale co jest waszym dość kłótni, to, to chodzi o te kłótnie wewnątrz Trzeciej Drogi, bo też się ostro kłóciliście parę tygodni <laughs> temu, nie wiem.
Nie, nie ma, nie ma kłótni. Były takie spory związane z ucieraniem się stanowisk i stworzeniem, bo my jesteśmy nowym zupełnie sojuszem na polskiej scenie, tworzonym przez dwa różne ugrupowania polityczne, ale etap sporów i dyskusji mamy już za sobą. Ten etap został zamknięty. Mamy za sobą bardzo udaną konwencję inaugurującą naszą kampanię wyborczą, konwencję w Katowicach i tam przedstawiliśmy hasło. Pan redaktor mówi, że to są...
Ale to przy haśle, bo pan mówi, że hasło Prawa i Sprawiedliwości nic nie niesie, a tam jest jednak bezpieczeństwo. Jakaś treść. A jaka jest treść w tym haśle dość kłótni do przodu?
No myślę, że dość podstawowa treść, treść związana z nastrojami społecznymi w Polsce, z takim zmęczeniem ogromnej części naszego społeczeństwa kłótniami politycznymi, które są zupełnie e, do niczego nie prowadzące. To znaczy te kłótnie trwają od lat, one się intensyfikują w czasie wyborów, w czasie kampanii wyborczej. Jest wiele osób, ja też z takimi się często spotykam, które mówią, że właściwie wyłączają, nieważne jaką mają stację telewizyjną, jaki mają kanał na swoim telewizorze, jak przychodzi do programów politycznych, gdzie występują właśnie zawodnicy z różnych stron, to wyłączają po prostu telewizor i, i idą się zająć czymś ciekawszym, czymś może bardziej dla nich rozwijającym, bo cóż, polityka jest o sporze. To żebyśmy nie mylili pojęć. Spory są rzeczą oczywistą w polityce. Jesteśmy różnymi ugrupowaniami, reprezentujemy różne grupy wyborców, mamy różne programy, ale czymś zupełnie innym są właśnie takie kłótnie, które są dla kłócenia się, dla pokazania, że moje musi być lepsze niż twoje, nie szukanie jakiegokolwiek kompromisu i to nas zatrzymuje w miejscu. To nas zatrzymuje w miejscu, nie pozwala Polsce się rozwijać i stąd my mówimy dość kłótni, tych jałowych, tych nudnych, tych, które ludzi frustrują, męczą i sprawiają, że ludzie z mniejszym, z mniejszą ochotą chcą iść na wybory. Mówią, no nic się nie zmieni. My mówimy dość tych kłótni, właśnie takich, pójdźmy razem do przodu. Więc to jest jedno hasło, panie redaktorze.
Okej, do, do przodu mają ciągnąć trzecią drogę między innymi Artur Dziambor i Ryszard Petru, nowe postacie które w ramach trzeciej drogi mają ubiegać się o sejmowe mandaty. No taki bardzo liberalne dociążenie waszej formacji, waszego sojuszu, bo i Artur Dziambor, i Ryszard Petru to, to jednak liberałowie wręcz skrajni chyba można powiedzieć.
No, liberałowie, ale jakże różni, powiedziałbym, bo pewnie do niedawna trudno byłoby ich sobie wyobrazić w jednym miejscu, bo byli w zupełnie różnych miejscach, tak?
No jeden z narodowym komponentem i konserwatywnym, drugi przeciwny.
No, trudno byłoby to o Ryszardzie Petru powiedzieć. Ryszard Petru w sobotę zrezygnował z członkostwa w Nowoczesnej, złożył stosowne dokumenty i będzie w tym tygodniu rozpatrywany jego wniosek o przyjęcie do naszej partii.
No to o Dziamborze było z tym narodowym
Bardzo się cieszę, że Ryszard Petru dołączy do Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Artur Dziambor został członkiem Koalicji Polskiej, został zgłoszony przez Polskie Stronnictwo Ludowe. I e, ja powiem tak, z wieloma opiniami, poglądami czy działaniami pana posła Dziambora ja się nie zgadzałem i w dalszym ciągu jestem wobec nich bardzo krytyczny w sprawach światopoglądowych, czy to w czasie pandemii, czy już potem w działania dotyczące, no między innymi podpisanie się pod wnioskiem do, do, do Trybunału, no w kompletnie nieszczęsnej sprawie, sprawie szkodliwej, która jeszcze zwiększyła podziały w polskim społeczeństwie i podniosła emocje, czy głosowanie w sprawach Lex Kamilek, ostatnio ustawy dotyczącej przemocy wobec dzieci, zapobiegania tejże przemocy.
Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, tak?
No ale jest osobą, która jest istotną osobą na polskiej scenie politycznej, jest wyrazistą postacią. Pan redaktor zwrócił uwagę na jego poglądy liberalne. Tak, one są bliskie też mnie osobiście, jeżeli chodzi o poglądy gospodarcze, wolnościowe. No sam był liderem partii, czy jest liderem partii o nazwie Wolnościowcy. Myślę, że to są dwa bardzo istotne wzmocnienia i my nieprzypadkowo pokazaliśmy, zaprezentowaliśmy tych dwóch kandydatów właśnie na naszej konwencji w Katowicach, żeby pokazać, że Trzecia Droga jest tym ośrodkiem, tym miejscem, do którego dołączają istotni politycy, którzy widzą właśnie w nas, w Trzeciej Drodze, w tym Sojuszu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L, siłę, która dziś walczy o trzecie miejsce na polskiej scenie politycznej w tych wyborach. Trzecie miejsce jakże istotne w tych jesiennych wyborach, a ambicje nasze są zdecydowanie większe.
Ja tylko nie rozumiem, dlaczego, jeżeli bierzecie takich liberałów gospodarczych na pokład, Szymon Hołownia na tym samym kongresie, na którym zostali oni powitani w trzeciej drodze, mówił, to jest nasze zobowiązanie, żeby dokończyć drogę Solidarności, a tak naprawdę ruch społeczny trzeciej drogi ma być nową Solidarnością. To, to albo jedno, albo drugie, no, albo
Nie, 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 nie. To są różne komponenty.
związek zawodowy i, i socjalne wartości, albo, albo dwóch lipków na pokładzie.
Jak, jak sobie przypomnimy początki, jak sobie, jak sobie przypomnimy początki Solidarności i to, co w efekcie rewolucji Solidarności w Polsce powstało na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, no to te aspekty wolności gospodarczej miały bardzo istotne znaczenie.
No ale to właśnie to jest ta różnica. Początek Solidarności, co innego, a co innego ten efekt i, i lata dziewięćdziesiąte.
My, powiem szczerze, my z dzisiejszą Solidarnością, my z dzisiejszą Solidarnością, z, jej, z tym ruchem, który jest zorganizowany wokół N S Z Z Solidarność, nie czujemy związku.
To jest sprzeczność, absolutnie. Ale postulaty pierwszej Solidarności były socjalne, absolutnie.
Widzimy, że to jest w dużym stopniu niestety przybudówka obecnej władzy. Natomiast czujemy w, w dużym stopniu to, że nie chcę powiedzieć, że jesteśmy kontynuatorami w prostej linii, bo to byłoby uzurpowanie sobie czegoś, ale my podzielamy wiele ideałów, wiele idei pierwszej Solidarności. E, Ostatnio obchodziliśmy kolejną rocznicę porozumień sierpniowych mhm. i jak czytaliśmy te postulaty, to po pierwsze uważaliśmy, że wiele z nich to są nasze postulaty, po drugie, że wiele z nich mimo upływu lat jest nadal aktualnych i my się pod tym podpisujemy.
Ale to są właśnie pracownicze, a nie liberalne postulaty, absolutnie. Są propracownicze.
To ja bardzo jasno mówiłem i mówię, my nie budujemy ugrupowania liberalnego, my nie jesteśmy kolejną próbą taką, jaką była partia, partia Nowoczesna.
No, biorąc Petru i Dziambora na pokład?
Tak, ale mamy, dam panu wiele innych postaci w naszym ruchu, które mają zdecydowanie bardziej centrowe, tak to nazwijmy, mhm. poglądy. Budujemy ugrupowanie w centrum, w którym są różne, różne skrzydła i będą różne skrzydła. To nie jest tak, że my będziemy ugrupowaniem neoliberalnym. Takiej łatki ani nie chcemy sobie przylepiać, ani no, to, to nie jest do końca nasze myślenie. Ryszard Petru i Artur Dziambor z drugiej strony, wchodząc na nasze listy, zgodzili się z naszym programem, z tymi hasłami, które współtworzyliśmy z P S L-em, nie hasłami, tylko założeniami programowymi w ramach wspólnej listy spraw, którą w kwietniu wynegocjowaliśmy, i oni będą lojalni wobec naszych poglądów, będą wspólnie z nami grali. To było podstawowe założenie w tych rozmowach. Bez tego ich wejście na nasz pokład no, nie miałoby wielkiego sensu.
To teraz trochę porozmawiajmy o tym, co, co może się wydarzyć po wyborach parlamentarnych, jeżeli chodzi o wskazanie kandydata na, na szefa przyszłego rządu. Z definicji, z założenia uznajecie prymat Platformy Obywatelskiej. Głosując na e, trzecią drogę, głosuje się na premiera Donalda Tuska?
No nie, głosując na trzecią drogę, głosuje się na trzecią drogę. Jeżeli ktoś chce personalizować, to będzie głosować na Szymona Hołownię i Władysława Kosiniaka-Kamysza, jeżeli idąc tym, tym tropem, tym torem.
No tak.
Panie redaktorze, zobaczymy po wyborach, bo to jest jakiś rodzaj dzielenia skóry mhm. na niedźwiedziu i opowiadanie, kto zostanie po wyborach premierem. Najpierw trzeba te wybory wygrać. Jako opozycja demokratyczna.
Tak, ale pytam, czy założenie jest takie, że y, tworząc przyszły rząd, a rozumiem, że to jest wasz cel, rząd z Koalicją Obywatelską, Lewicą i, i trzecia droga do tego, prawda?
Dzisiejsze
To jest cel chyba, jaki chcecie osiągnąć w tych wyborach.
uważamy, będzie ciężko, ciężko pracujemy na to, żeby odsunąć PiS od władzy, żeby Nie było takiego oto scenariusza, że PiS połączy siły z Konfederacją mhm. i razem będą pchać na, nas w stronę skrajnie niebezpieczną dla Polski w tych niebezpiecznych czasach. Więc tak, opozycja demokratyczna jest gotowa do współpracy.
No właśnie, więc w tym wariancie bazowym, czy, czy Donald Tusk ma być premierem?
My także jesteśmy gotowi do współpracy.
Czy to jest jakby pewnik, tak, że...
Jeszcze raz powtórzę, to, to zależy od wyniku wyborów. Jeżeli w wyniku wyborów okaże się, że to jest największe ugrupowanie opozycji demokratycznej, no to jest to pewna logika, mhm.
Mhm.
ale to nie jest żadna oczywistość. To nie jest żaden automat, nie ma tego ani w konstytucji, ani w jakichś zasadach pisanych czy niepisanych. To byłoby tematem naszych rozmów, to jest oczywiste.
No w niepisanych tak, w niepisanych to, to jak najbardziej tak.
Niepisanych tak, ale różnie, różnie bywało, jeżeli chodzi o obsadę stanowiska premiera w Polsce.
Mhm.
Jarosław Kaczyński też wszystkich zaskoczył, kiedy okazało się, że Beata Szydło ma być premierem, a nie on. A to tylko jeden słom.
Ale to przed wyborami. Zaskoczył przed wyborami. Bo przed wyborami już była przedstawiana jako kandydatka na szefa rządu.
Zaskoczył przed wyborami. To prawda. Tu jeszcze raz powtórzę, tu prawdziwym wyzwaniem jest to, żeby w wyniku wyborów, w dniu wyborów było inaczej niż jest dzisiaj w sondażach. Sondaże dzisiaj są niejednoznaczne. My musimy ciężko bardzo pracować i wykorzystamy w pełni te czterdzieści dni do wyborów, żeby szala w sposób wyraźny przechyliła się w stronę opozycji demokratycznej.
Mhm. Czy bez trzeciej drogi w Sejmie pewna jest trzecia kadencja Prawa i Sprawiedliwości? Uważa pan, że jeżeli trzecia droga nie pokona ośmioprocentowego progu wyznaczonego dla koalicji, to Koalicja Obywatelska i Lewica nie, będą, nie miałyby szans na stworzenie rządu?
Jest... No, bo po, po pierwsze to jest takie założenie, że nie pokonamy tego progu.
Mhm.
Ja słyszę te dyskusje i słyszę te pytania i pytania.
Chodzi mi, czy to pana zdaniem jest konieczny warunek absolutnie do, do pokonania Prawa i Sprawiedliwości?
Znaczy, po, po pierwsze jesteśmy przekonani, że, prze, że pokonamy próg i sondaże, które my widzimy, dają nam średnio między dziesięć a jedenaście punktów dzisiaj na, w dniu realnego startu kampanii, bo dzisiaj zaczyna się rok szkolny, dzisiaj zaczyna się prawdziwa kampania, w środę będzie ostatni dzień zgłaszania kandydatów, rejestracja list, więc ta kampania rusza w tym tygodniu.
Mhm. No rejestracja kandydatów też przecież. Jasne.
My uważam, ja uważam, że my w sposób zdecydowany i wyższy niż to obecnie wynika z sondaży przekroczymy próg wyborczy. Gdyby miał się, nie daj Boże, spełnić ten scenariusz, żebyśmy nie dotknęli, nie, nie przekroczyli tego progu, to wtedy polska demokracja ma ogromny problem. I wszyscy, którzy sprzyjają polskiej demokracji, ugrupowaniom opozycji demokratycznej, mają wtedy ogromny problem. Ale jeszcze raz powtórzę, nie przewidujemy takiego scenariusza. Nasza odpowiedzialność, ale także innych ugrupowań opozycji demokratycznej, które, jak sądzę, nie powinny się wzajemnie przez te czterdzieści dni atakować. Nie ma to wielkiego sensu, bo gdzie indziej jest wróg, gdzie indziej jest rywal, gdzie indziej jest zagrożenie dla polskiej demokracji.
Ale rywalizacja to jest chyba coś zupełnie naturalnego.
Rywalizacja jest czymś...
No jak macie walczyć o głosy, nie atakując się wzajemnie?
Rywalizacja jest czymś naturalnym, e, tylko my byśmy chcieli rozmawiać no, bardzo merytorycznie, pragmatycznie o tym, co te ugrupowania opozycji demokratycznej chcą zrobić po wyborach. Bo my uważamy, że o tym trzeba rozmawiać przed wyborami, a nie po, bo po nie będzie czasu. Trzeba będzie się wziąć do roboty, jeżeli...
No, przed chwilą mówi pan, że nie chcecie dzielić skóry na niedźwiedziu, jak pytałem o premiera.
I właśnie elementem tego, żeby nie dzielić skóry na niedźwiedziu, jest siąść ze sobą, porozmawiać o działaniach przyszłego rządu na pierwsze sto dni, żeby być przygotowanym z tymi działaniami. My z, cieszę się, że my przedstawiliśmy już bardzo wiele dokumentów programowych. Cieszę się, że Platforma przedstawi je za, ki- za kilka dni i w ten sposób dzięki temu będziemy wiedzieli, gdzie są punkty styku, gdzie mamy podobne myślenie.
W sobotę.
Od tego trzeba zacząć i tutaj te trzy ugrupowania, Koalicja, Nowa Lewica i my, Trzecia Droga, powinny zacząć, żeby przed wyborami ustalić, gdzie mamy punkty wspólne i od czego chcemy zacząć po wyborach.
My tymczasem kończymy radiową część naszej dyskusji. Za chwilę przechodzimy do internetu, tam dogrywka Sedna Sprawy. Michał Kobosko, pierwszy wiceprzewodniczący Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Michał Kobosko, wiceprzewodniczący Konfederacji, cały czas jest z nami. Pra...
No nie do końca Konfederacji.
O Jezu, przepraszam, nie wiem, skąd mi ta Konfederacja teraz przyszła do głowy.
Tego proszę mi nie życzyć.
Pierwszy programowy pomysł Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj zaprezentowało. Programowy z nowego programu, który ma zostać w sobotę zaprezentowany. To rewitalizacja osiedli z wielkiej płyty. Premier w takim krótkim spocie mówi, że miliony Polaków mieszkają w takich właśnie osiedlach. Te bloki mają kilkadziesiąt lat już i potrzebna jest tutaj znacząca zmiana. Ciekawy pomysł, dobry kierunek i pytanie, czy, czy wierzy pan, że Prawo i Sprawiedliwość to zrobi?
Znaczy, po pierwsze, po pierwsze, oczywiście jest w jakiś sposób istotne, że po ośmiu latach rządów PiS zauważa część dużą społeczeństwa, które mieszka, która rzeczywiście mhm. mieszka w blokach z wielkiej płyty. Po drugie jednak, kiedy PiS mówi o dużych programach, a już szczególnie dotyczących mieszkaniówki i naszych problemów mieszkaniowych, to ja od razu łapię się za portfel, sprawdzam, czy go jeszcze mam na miejscu, bo jak PiS mówi o bezpieczeństwie, to ja czuję niebezpieczeństwo i zagrożenie. Jak PiS mówi mieszkania, to ja widzę brak tych mieszkań. Program, ten kredyt dwa procent, który Aha. PiS tak mocno promował, no wszyscy już dzisiaj widzą, co się wydarzyło. To znaczy nie wzrosła podaż mieszkań, wzrósł popyt na mieszkania i ten program dwa procent wywinduje ceny mieszkań, bo już je winduje, czyli...
Ale podaż mieszkań w dwa miesiące to, to, to raczej nikt się nie spodziewał, że po zmianie ustawy wzrasta podaż mieszkań.
Tak, ale, ale, dla, ale dlatego, no ale właśnie dlatego błędne, błędne było to myślenie.
To się trochę ten rynek jest inny niż rynek, nie wiem, długopisów.
Bu, tak, ale oczywiście nic tu się nie dzieje z dnia na dzień, ale błędne było myślenie, żeby najpierw pobudzić popyt na mieszkania, a dopiero potem pomyśleć o podaży.
Okay.
I dzisiaj ceny mieszkań idą w górę i ci, którzy marzyli o mieszkaniu, nawet na kredyt, no to znowu im zaczyna odjeżdżać. I, i tak jest właśnie z myśleniem PiSu. Jedno zdanie. Problem jest. Problem jest oczywiście bloków z wielkiej płyty w Polsce. I, i nim się trzeba poważnie zająć, bo to były bloki, które wiemy, jak były wykonywane w czasach P R L u.
Inżynierowie budownictwa, jak się z nimi rozmawia, no to niektórzy są zaskoczeni, że te bloki tak się trzymają w sumie nieźle, ale jak myślimy o nowoczesnym, nowo, no, takim nowoczesnym nie tyle stylu życia, co możliwościach życia, no to choćby wskaźniki, te współczynniki dotyczące e, ciepła i tego, jak ciepło ucieka z wielkiej płyty, ile się marnuje w czasach, kiedy mówimy o tym, że trzeba...
No one miały gwarancję, jeżeli dobrze pamiętam, nie wiem, na czterdzieści pięćdziesiąt lat jakoś. Tam elementem tego programu jest termomodernizacja.
No dobrze, że sobie o tym przypomnieli, bo nic praktycznie w tej sprawie nie robili realnego. To jest w naszym programie termomodernizacja, bo my możemy produkować dowolną ilość prądu i ciepła, ale jeżeli będziemy marnować tak, jak marnujemy, to wszystko będzie szło w powietrze, w gwizdek. Więc ja nie znam szczegółów tego projektu. Mhm. Ja dostrzegam i w jakiś sposób doceniam to, że PiS nagle zauważa, że część ludzi w Polsce, także wyborców, tym samym mieszka w blokach z wielkiej płyty i że jest to wyzwanie na przyszłość.
To oni nagle zauważają, a, a co na przykład Trzecia Droga, jaką ma... Jak, jak zauważyła do tej pory tych mieszkających w blokach z wielkiej płyty, czy, czy jakkolwiek w programie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt trzy Trzeciej Drogi te problemy są zauważone?
No, panie redaktorze, to jest, ta, to jest taka symetria, przepraszam, ale trochę fałszywa. Oni rządzili osiem lat, my nie rządziliśmy.
Okej, no ale ja pytam, czy w programie, no tak, ale, ale program to dotyczy przyszłości.
W naszym, nasz, nasz program mieszkaniowy jest w tej chwili dopinany, domykany mhm. i my go przedstawimy oddzielnie z całą naszą ofertą programową, która już w detalach jest gotowa. Jestem, mogę pana zapewnić, że będziemy także mówili na ten temat.
Okej, to teraz o tę wspólnotę programową chciałem jeszcze pana zapytać, o czym pan powiedział w radiowej części naszej rozmowy, że opozycja powinna mieć, dzisiejsza opozycja, która chce być wkrótce większością rządzącą, że powinna jakieś minimum programowe czy plan na pierwsze dni rządów przygotować. Rozumiem, że takie rozmowy się nie toczą póki co, tak? Nie ma takiego planu, bo Lewica chciała taki, miała takie oczekiwania, pan o tym mówi, to dlaczego nie siądziecie do stołu?
Znaczy my, my jesteśmy... Ja o tym, ja o tym y, mówiłem i mówię. Lewica przedstawiła, no nie przedstawiła żadnego dokumentu, ale mhm. propozycji e, konkretów, ale powiedziała, że jest gotowa do rozmowy o, o tym, co oni nazwali paktem sejmowym. Ja myślę, że no, potrzeba tutaj trzech stron zainteresowanych. Ze strony...
Ale ktoś pytał o zdanie tej trzeciej strony? Czyli Koalicję Obywatelską?
No, ja myślę, że oni mają bardzo wiele możliwości, żeby się wypowiedzieć na ten mhm. temat. Ja takiej jasnej odpowiedzi z ich strony nie usłyszałem, że oni są zainteresowani taką rozmową, a uważam, że czas jest najwyższy.
Mhm, ale y, rozumiem w tej sytuacji, że takich rozmów nie będzie i takiego minimum programowego nie będzie, bo, bo, bo Koalicja Obywatelska zainteresowana tym nie jest, tak?
No, nie, nie mówmy, że nie będzie. Ja, ja jeszcze raz powtórzę, ten moment, kiedy oni przedstawią, Koalicja Obywatelska przedstawi swoje propozycje programowe, my mamy swoje, Nowa Lewica ma swoje.
Mhm. Swój program.
Myślę, że to jest moment i dobry, jednocześnie najpóźniejszy, żeby porozmawiać o tych punktach wspólnych, bo My wiemy, co nas łączy i, i to są pewne obszary, które są wspólne dla opozycji demokratycznej, jak na przykład miejsce Polski w Europie i w świecie, uruchomienie Krajowego Planu Odbudowy, zajęcie się poważne i na szybko spółkami Skarbu Państwa, ale nie wycinanie jednych ludzi, żeby ich zastąpić swoimi, tylko zmiana zasad, yy, <clears throat> przepraszam, powoływania członków zarządów, rad nadzorczych i, i odpartyjnienie spółek Skarbu Państwa czy mediów publicznych. Jest, są takie punkty, tylko po pierwsze trzeba ustawić priorytety, co się dzieje najpierw, co się dzieje później. Po drugie, w jaki sposób chcemy do tego dojść, bo tu metody są różne.
Czy wybiera się pan na Marsz Miliona Serc, pan i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, czy Trzecia Droga?
My się jeszcze nie analizowaliśmy tego tematu. My zauważamy, że pan...
Już z miesiąc chyba temu Donald Tusk zapraszał na ten marsz.
Y, y, tak, ale, ale proszę zauważyć, co my zauważyliśmy, że premier Donald Tusk nie mówi od paru tygodni w ogóle nic o tym marszu, więc bardzo jest to ciekawe, bo pan premier Donald Tusk zawsze dokładnie mówi o tym, o czym chce powiedzieć.
To prawda, jakby zapomniał, to prawda.
Jeśli nie mówi o marszu pierwszego października, to może ten marsz organizowany przez Komitet Wyborczy Koalicji Obywatelskiej jest już nieaktualny. Trudno mi powiedzieć. My zaproszenia do tej pory żadnego nie dostaliśmy, więc po pierwsze chcemy wiedzieć, czy ten marsz będzie, po drugie, o czym ten marsz będzie, bo ja przypomnę, że on miał być o prawach kobiet wtedy, kiedy został ogłoszony i, i, i ten przypadek, dramatyczny przypadek pani Joanny z Krakowa, ale dzisiaj tak naprawdę cicho jest o tym marszu, więc trudno, żebym ja...
Tak, pani Joanna, tak? Jej historia wtedy trochę tam dramatyczny, ale, ale inny po paru dniach trochę przypadek, który jednak no, inaczej był pokazany na początku, a, a potem ta historia no, zupełnie innych barw nabrała też.
No, ta historia nabrała różnych barw, różnych barw, ale problem generalnie, abstrahując od tego przypadku, jest.
Inne fakty potem.
Problem jest bardzo poważny, jeśli chodzi o traktowanie kobiet i ich praw. Ale jak powtórzę, no, mogę tylko powtórzyć, że nie, nic nie wiemy o tym marszu, więc trudno, żebym ja dzisiaj się odnosił do tego, czy ja będę i czy będzie nasza koalicja.
Mhm. Jasne. To, to jeszcze jednym zdaniem na koniec. W referendum pan będzie brał udział? W referendum organizowanym razem z wyborami, czy nie?
Wszyscy politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni powiedzieli i zgodzili się co do tego, że my nie pobierzemy kart referendalnych i tym samym nie będziemy brać udziału w referendum.
Czy bojkotujecie referendum?
Nie, nie wzywamy do bojkotu, nie namawiamy i nie będziemy mówić o bojkocie referendum jako takiego, bo referenda są ważną częścią naszego programu. My uważamy, że trzeba Polakom dawać szansę brać udział w referendach, organizować referenda, tak jak PiS ich nie organizował przez osiem lat i nagle sobie o tym mhm.
To prawda.
przypomniał. Ale to konkretne referendum i sam pomysł, żeby tym samym PiS obchodził przepisy wyborcze, przepisy finansowe i zadawał Polakom pytania w sprawach, które są istotne, ale absolutnie nie są najistotniejsze w tej chwili w Polsce. Nie o tym dzisiaj się rozmawia w polskich domach. No to jest naszym zdaniem zawracanie głowy Polakom i to jest rodzaj oszustwa, które, które to trzeba sobie jasno powiedzieć. Więc my w takim referendum Z taką myślą zwołanym, żeby, żeby było ono częścią kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, nie ma żadnego powodu, żeby głosować.
A mówił to Michał Kobosko, wiceprzewodniczący Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jeden z liderów Trzeciej Drogi. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwu życzymy dobrego dnia i udanego tygodnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.